Witam na drugim filmiku. Dzisiaj rozruszamy trochę nogi, porozciągamy je. Każde ćwiczenie, które pokażę, nie będę pokazywał w całej długości, jak to wygląda. Wykonam tylko pokaz, powiem, ile czasu powinniście wykonywać, tak żeby filmik nie był za długi. Tak jak powiedziałem, żebyście nie musieli spędzać dużo czasu przed ekranem. Dobra, zaczynamy od razu. Pierwsze ćwiczenie 10 sekund. Teraz każde ćwiczenie, które będę pokazywał, będzie trwało, będziecie musieli wykonać przez 10 sekund. Może być dłużej, może być nawet 15, jeżeli dacie radę, nie ma problemu. Dobra, zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, czyli znany Wam skip A, 10 sekund lub 15 lub 20. Jak ktoś potrafi, nie ma żadnego problemu. Drugie ćwiczenie, skip C, też w miejscu, tak samo. Czas zależy od Was. Kolejne ćwiczenie to wyrzuty nóg prostych do przodu w miejscu. Tak samo wykonujemy w tył. Ok. Teraz 15 sekund wyrzuty nóg w bok. I tak samo. 10, 15 albo 20, zależy od Was. Jeżeli ktoś ma dobrą kondycję, może to spokojnie każde z tych ćwiczeń, wszystkie ćwiczenia wykonać po kolei. Następnie powtórzyć te ćwiczenia, nie ma żadnego problemu. Po tych ćwiczeniach wykonujemy znowu skip A, ale stopami do środka. Tak samo stopami na zewnątrz, kolana blisko siebie. Dobrze, jak już wykonacie te ćwiczenia, tak jak powiedziałem, można je wykonać 10, 15 lub 20 sekund. Można po całym tym cyklu wykonać ten cykl jeszcze raz, 15, tak samo 15, 10, 15 lub 20 sekund. A kto ma bardzo dobrą kondycję, może wykonać to 3 razy. Dobra, po tych ćwiczeniach wykonamy ćwiczenia rozciągające. Każde z ćwiczeń, które pokażę, wykonujemy przez 20 sekund. Znane są Wam te ćwiczenia też doskonale z ćwiczeń na WF-ie. Pierwsze ćwiczenie, rozciągamy udo, kolana złączone, stopa leży na ziemi, drugą dociągamy do pośladka, kolana razem. I tak samo, jedna noga 20 sekund, druga noga 20 sekund. Następnie w rozkroku stopy równolegle i robimy Przesuwamy biodro w stronę lewą, kolano prawe proste, rozciągamy mięśnie wewnętrzne, uda to samo w stronę drugą. Tak samo, po 20 sekund na każdą stronę. Następnie siadamy i lewa noga mamy podkurczoną, prawa wyprostowana, palce skierowane do góry. Łapiemy w najdalszym możliwym punkcie, tak żeby kolano mieć proste i żeby móc przytrzymać 20 sekund. Może to być za palce, może to być za podudzie, może to być bliżej. Każdy wybiera sam. Tak samo robimy z nogą drugą. Również łapiemy w najdalszym możliwym miejscu, żeby kolano było proste. Trzymamy tu, tu lub tu. Plecy zgięte, głowa schowana. Dobrze? Następnie krzyżujemy nogi. O, w ten sposób chyba będzie najlepiej. Lewa noga przed prawą. Prawą ręką łapiemy w ten sposób. Lewą dokładamy i prostujemy się w plecach. Przeciągamy nogę w przeciwnym kierunku, tak żeby rozciągnąć pośladki. To samo robimy z nogą drugą. Tu dokładamy rękę, prostujemy plecy, przeciągamy nogę. W ten sposób wykonujemy kolejne ćwiczenie. Teraz następne. Składamy nogi razem, dociągamy pięty do pośladków i łokciami rozpychamy nogi na zewnątrz. I tak samo do momentu, kiedy lekko boli wewnętrznej stronie ud, rozpychamy nogi na zewnątrz. W ten sposób. I na koniec bierzemy, łapiemy za palce bądź za pięty, bądź za pięty i wypychamy nogi do przodu, prostujemy nogi, głowę chowamy między ręce. I teraz jeśli ktoś nie potrafi złapać się za palce, łapie się za kostki lub za podudzia. Analogicznie jak to było we wcześniejszym ćwiczeniu. Dobrze. Takie ćwiczenia chciałbym, żebyście wykonali dzisiaj. Można połączyć ćwiczenia z filmiku pierwszego z ćwiczeniami z dzisiejszego filmiku i mamy automatycznie ćwiczenia dla ramion, głowy i nóg. Następny filmik w poniedziałek. Trzymajcie się ciepło. Pa!